Przepraszam za mój kaszel. Tutaj Wiki Wiki Króliczek z dam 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 dam.
Hi Paulą.
Tak właśnie, z Hi Paulą. I Hi Paula dzisiaj będzie odgrywała. No tak, nie powiedziałam, co robimy, no. Hi Paula dzisiaj... Y, nie powiedziałam, no znowu ci powiedziałam, co my dzisiaj robimy. My dzisiaj robimy wesołe miasteczko. Dzisiaj jesteśmy w wesołym miasteczku. Paula będzie... Hi Paula będzie y, ten. Hi Paula będzie bliźniaczkami, czyli... No, jednymi, bo mam, mam dwie bliźniaczki. Mam dwóch bliźnia, bliźniaczek. Mam dwie pary bliźniaczek, a którymi będzie dziewięciolatkami czy sześciolatkami? Ty, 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 sześciolatkami. Czyli tak, Tolą i Polą będzie.
Tolą i Polą.
Tolą i, i Polą, dobra, więc y, ten. Dzieci, proszę. Muszę was wszystkich policzyć. Ki, proszę stać w baczności.
Dobra baczność.
Wszyscy w baczności, nawet męża muszę policzyć. Od Kiry odlicz. Kira. Raz,
Dwa, trzy.
cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, jesteście wszyscy, ja jestem ósma. Dzień dobry, proszę y, osiem biletów y, do aquaparku Dip, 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 dip. Jakiego aquaparku? To jest y, nasz y, wielki, to jest nasz wielki y, park Bom Bom. Pon Pon? Pan ma na głowie. O matko, dobrze, proszę wziąć te bilety. Dobra, dobra, wszyscy obliczeni, kto idzie na y, wesoły ten, kto idzie na młyna. Ja idę z Kaliną. Tak, ja z Kirą idę. Ja mogę iść mało. I ktoś jeszcze chce iść z nami? <coughs> Tylko jedna osoba może.
Pola, jak chcę.
Okej, Polcia, to chodź. Chodź, Polusia, chodź. Mam nadzieję, że nie będzie ci za ten. Na początek ja chcę z Kilą zagrać w to, a potem ty z Polą zagrasz. Ale to ekstra jest. Ja gram od tego tęczowego, a ja od tego z tęczą na głowie. Dobra. O nie! Nie, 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 nie. Eee, ja dałam tego z tęczą na głowie. A ja biorę tęczowego. A ja mam tego z tęczą na głowie. Jej, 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 jej. Teraz wygracie od tego jednego.
Tego jednego. Szybko, szybko, szybko.
Łe.
Tak to jest, ale masz.
Dzięki.
Ale dla Toli nie będzie.
Dzięki.
Proszę, proszę. Proszę, proszę. O matko, tutaj cała nasza rodzina się zmieści. O matko, to ja wołam całą rodzinę. Ej, rodzina, chodźcie. Dobra, idziemy. Rodzinka, to nasze ciało. Jakie nasze dzieło. Ja mam swojego prosiaczka. Dobra. Dobra, niech jedzie. Który chcecie wagon, dziewczyny?
I różowy.
No dobra.
Różowy.
Ale ktoś jeszcze z wami musi usiąść, to ja mogę.
No dobra.
Okej, kto chce jaki wagon? My chcemy z Kubusiem. O matko, ja nie chcę. N- nie, my chcemy z Idą. My chcemy miętowy z Idą. O nie, miętowy odjechał, musimy poczekać na ten luzowy na razie, bo trzeba was, dziewczyny, przesunąć troszeczkę. Bo jedna musi być koło Kubusia bardziej. I musimy poczekać na ten nasz miętowy. A, jak fajne. Ja siadam tutaj, Kalina koło mnie, Kalinka koło mnie, Kalinka koło mnie i tutaj. Media Expert tuju, a potem jedziemy do Olimpa, do hotelu takiego, który się nazywa Olimp. Dobra, i dla nas ostatniej za- y, zostawili, nie? Nie ostatniej, ale...
Dwa ostatnie.
O matko, Pola się zżyga zaraz.
O matko, mama, i się zaraz zigam. Ble.
Fuj, Pola, oplamiłaś mi spodnie.
No co? Zikać mi się jeszcze chce.
Mi się jeszcze bardziej chce żygać. Fuj, nie na moją maskotkę. Tak to jest Kalina, jak się ma chorobę lokomocyjną.
Ble.
Ochyda. Ochyda normalnie. Wyłaź z tego wagonu, Ida, masz inny. Do zygania. Za chwilę zatrzymujecie się wagony, wy, wy zygacki wysiadacie, wy żygaczki wysiadacie i macie ten niebieski.
Łe, ja chciałam z nimi.
Wywalili nas, chodź razem. Tylko żebyśmy na siebie nie narzegały, nie?
No.
Ła, jeszcze bardziej, o matko!
Ble.
Bla.
O matko! Kto wymyślił to koło?
I tak.
Co?
A nie, to nie wiem, kto to wymyślił.
No ja też nie wiem, a się nazywam Ida.
No.
A mi? A, a u mnie jest fajnie. Kuba, dawaj tą mlekę, a nie mi ją wylewasz. Kuba, dawaj tą mlekę.
Kuba, dawaj mi tą rękę, bo ty się wylewasz.
Nie Tola, ja sobie jeżdżę. Dobra, nie dzieci, kończymy tą przejażdżkę.
Mamo, są tu jakieś... Mama, są tu jakieś dzieci do przebrania. Yy, widziałeś, jaką ona przed moja twarz?
Nieważne.
Mi się też tak chciało.
Dobra, dzieciaczki. Widzę, że pograliście sobie. Jej, wyskakujemy. O nie, my też musimy wyskoczyć. Szybko, what?
Ale było fajnie.
No fajnie, fajnie, fajnie. Kręci... <laughs> Kręcimy moim mikrofonem. Kręcimy mikrofonem. Kręcimy mikrofonem. Di, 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 di. Halo, przesłuchanie, czy mogę siebie słyszeć? Mogę.
Dobra, nagrywaj, nie zdążę.
Gadka, gadka, gadka. Gadka, gadka, gadka. Zakładamy ten taki dzibek na mikrofona.
Będzie słychać.
Dobra, bierzcie bliźniaczki na ręce. Bierzcie te małe na ręce, musimy usiąść jakoś. Do Kuby na koniec.
Do kupienia kolana.
O matko, nie, proszę. Proszę nie, czy to się musiało wydarzyć?
Tak musiało.
I to jeszcze jedną żygaczkę mam, która ożygała się.
Bła, bła.
Jesteśmy w autobusie, kobieto.
Tak, ale mi się jeszcze chce. Czekać.
No to ja koło właśnie siadam. Kala, chodź. O, siema Józek, siema Pitek. Nie jestem Józek ani Pitek. O, jesteś, jesteś. O, jesteś, jesteś.
Czy, czy my się w ogóle znamy?
Tak, znamy się i zjadłam ci całą watę cukrową.
No ej!
Ale ci kradl, ja ci yy, to ukradłam. I wrzuciłam. Do tego, do wody.
No ej!
Bajo jajo!
Ja nie jestem Pipek ani Mimek jakiś.
<laughs> Jaki?
Pipek ani Mimek.
Niech to koło będzie włączone. Im więcej prądu, tym lepiej. Dzieciarnia. Dzieciarnia na baczność. Nie chcę mi się na baczność stawać. Do idę na kolanka i musi tak być. Aaaa. Aaaa.
Cium, cium, cium. Tra la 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 la, fajna muza. My idziemy na roller coaster z Idą. Ja nie idę na żaden roller coaster. Ja nie idę na roller coaster. Dawaj te okularki, zobaczymy, czy fajnie wyglądam. Dziwne. Rzęsy by mi pasowały, wiesz? O matko święta, ja nie chcę. <coughs> Już wysiada.
Jakie to szybkie.
Już wysiada ostatni klient i za chwilę, i za chwilę ty idziesz, dziewczynko, ze swoimi siostrami. Tak? Tak. Bardzo tego nie chcę. Proszę pana, ja bardzo tego nie chcę. Kuba też ma iść. Nie ma nie. Nie ma nie, prawda, dziewczynki?
Tak, nie ma nie.
Kuba też ma iść.
Musi. Nie może, tylko musi.
No właśnie. Ej, a ja mogę nie iść?
Nie, musisz iść.
Tak powiem, tak powiem. Przecież pamiętasz, co one zrobiły twojemu kolegowi, jak się ich nie słuchał? Obcięły mu jaja i zrobiły z nich rosołek przecież. Pamiętasz?
Tak.
Więc lepiej się ich słuchać, siadaj. Teraz ja idę z, ki z Kirą. A my teraz ostatnie. I szykujcie się, będzie ostra jazda. Zobaczymy, kto się pożyga.
Hmm. Ble.
O nie, Pola już ma tą minę. O nie, Polka ma tą minę. To najczęściej są te miny. Jak fajnie jadą. Dobra, zobaczmy, kto był pierwszy. Kto będzie teraz pierwszy? Di, di, di. One! Potem kto? Oni. Kuba, przestań mi wbijać zęby w przedramienie. To nie moje zęby. O nie!
To moje zęby.
Pola, weź te zęby! Czy tam Tola, kto ty jesteś?
Pola. Nie, to ja Pola.
Eee. Dobrze? Już wychodzimy, już wychodzimy, proszę ciebie. Proszę pana, już możemy wyjść? Tak możemy, bo się zaraz zigam. O nie, my musimy jeszcze jedną kolejkę. A nie, a my nie możemy, bo ja się też zaraz zigam. Idziemy do kibelka. Do kibelka idziemy.
Jak pan nam nie pozwoli, to na pana się zgam.
Nie możecie iść. Proszę pana. Proszę pana, pan wie, co ja umiem? Co, dziewczynko mała?
Pan wie, co ja umiem? Lepiej się ich słuchać, są nienormalne.
No co?
Jak pan mnie pozwoli iść do toalety, to panu utnę jaj, te jajeczka i zrobię z nich rosołek.
Yy, dobrze, dobrze, yy, możecie wyjść.
Dziękuję. A możemy sikać do śmietnika?
Yy, tak, tak.
Ale fajne. O, i musia... Jesteśmy wysokie, my już jesteśmy duże. Duża Polcia i Tolcia.
No tu się jesteśmy.
O matko, jakie to jest żenujące. Yeah! O matko, trochę mi przewaliły ten słup. Trochę mi ten słup przewalił w głowę, ale okej, idziemy na następne piętro. Na opa, Kuba! Proszę tylko nie mnie. Nie rzucajcie się na mnie, błagam was. O, dzień dobry, proszę pana.
Wiesz co?
Mogę panu ukraść te wdzianko?
Yy, nie, co, o co ci chodzi, dziewczynko?
Proszę pana, pan nie wie, co ja umiem. Lepiej się mnie słuchać. To prawda, one są nienormalne. Te wszystkie cztery. A nie, na pewno nie.
Yy,
To jest e, dziewięciolatka. Na pewno.
na pewno nie, to jest ośmiolatka.
Niech pan daje te, niech pan daje te wdzianko, bo pana znajdę o trzeciej w nocy i utnę panu te jajeczka. I zrobię z nich rosołek.
Kurczaczka.
Też kurczaczka. Też kurczaczka, więc niech pan daje lepiej mi te wdzianko.
Dobrze, dobrze, masz je.
U, jaki fajny pitulek. Dobra, idziemy jeszcze tutaj. Idziemy, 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 idziemy. Spadajcie. Wszystko łapiemy.
Ej, to bolało. No ale my musimy być pierwsze.
Ale my wszystko łapiemy po prostu. My się spieszymy.
Właśnie, nie dla psa kiełbasa.
No właśnie. Nie dla psa. Nie dla psa kiełbasa, dziewczyno. Patrzcie, idealnie jest steli. Każda ma psy tu laleczce. My chyba tam nie idziemy, nie Ida?
Nie, nie.
Matko, jak to się szybko kręci. Kuba, one mają po sześć i osiem lat.
A tu jest dla sześć, szesnaście plus.
Ja mam dziewiętnaście. A ja mam szesnaście! O matko, nie, nie, nie. O nie. Kuba łapnie, bo umrę.
Co ty?
Ech.
Kiedy ty zemdlałaś? Kiedy Ida zemdlała?
O matko, Ida zemdlała.
Idę po rodziców.
Ja idę po rodziców, Kila idzie po rodziców. Nie, Polcia idzie po rodziców i y, Tolcia.
Tak.
Idzie.
Mamo, tato.
Tak.
I tak. Ida zemdlała.
Co?
Ej, nie bierz mnie ty babo.
O Boże. Co się dzieje z Idą?
Już się obudziła.
Jeszcze ja, czekajcie, idziemy na kolejne piętro dzieciarnia. Jak pani nie chce, jak pani chce mnie łapać, to proszę to robić inaczej. Bo jak panią znajdę o trzeciej w nocy i utnę pani te włoski, to pani zrobię z nich rosołek, makaronik będzie dobry, to pani normalnie pożałuje. Do ciebie też to dotyczy, tylko ze twoich jajek. O matko, dziewczyny, jesteście nienormalne. No bo my zawsze takie jesteśmy nienormalne. Ej, czy one muszą być zawsze nienormalne? Kubuś, przygotuj się na dobre usiądnięcie. To starszych dziewczyn, a nie takich sześciolatek, które sikają w pampersa. Ej, my nie sikamy w pampersa, to nieprawda. Prawda, prawda. Tip, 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 tip. Chodoszki, chodoszki. O matko, gdzie ja jestem? Nie, ja idę na to, ja idę na to! Siostry!
Chodźcie. Idziemy.
Kuba i Ida też muszą?
I tak, tak.
Kubuś, Ida, wy też musicie, nie wywiążecie się z tego, albo, albo będziecie jeść.
Rosołek będzie dobry.
Tak, albo rosołek będzie dobry. Z włosków i makaronik z włosków Idy i, yy, i kurczaczek z, z jajeczka y, Kuby.
No dobra, już nie możemy inaczej.
Rodzice by też, bo tak samo będzie. Tylko że z mamusi włosków. Dobrze, dzieci, na początek wy. A ma... O, mamuśka Gucci!
Gucci to mój pies.
Mój armii. A patrz, usiądę teraz na ciebie. A, jak fajne.
Jakie wygodne siedzonko.
No. Ja też na Kubusia usiada. Usiadam. Usiądę na Kubusia.
Wygodne krzesełko.
Ej, no chodź, bo wiesz co będzie. Y, makaronik z moich włosków i, y, i kurczaczek z jajeczka twoich. Wiesz o co chodzi, nie?
Jezu, jakie to będzie szybkie.
No i będziemy robić zdjęcie za tym, jak będziemy wyglądać w tej górze. O nie! O nie, to będzie zdjęcie do wyrzucenia. Nie, to zdjęcie do wyrzucenia. Wy na początek dzieciarnia. Na początek wy dzieciarnia. Dobra, to na początek y, trzymajcie nasze plusacki, bo my musimy, bo nas musi widać być, nie? Bo nas widać musi. Bo nas widać musi być. Kubuś jedzie z nami. I Dusia też idzie.
Nie wywiążecie się z tego.
Tak, nie wywiążecie, albo, y, albo będzie, albo będzie z waszych jajeczek i y, włosków rosołek. O matko, ja już nie chcę.
Co ty mi tymi włosami zasłaniasz? Moją twarz.
A ty mnie gryziesz po tych włosach. Ała! Puść mnie, Kuba. No za dobre to to zdjęcie nie jest, po czym dziewczyna nas narzucały pluszaków. Więc teraz zamiast Idusi i Kubusia będziemy my. Wy też się nie wywiążecie, bo czeka was to samo co y, Kubusia i Idusia, jak będą niegrzeczni.
Tak.
Jej! To jest fajne! A matko, my już musimy ten odcineczek kończyć, bo mi się coś tam zakręciło w główce. O! Dobra, widzowie, musimy kończyć. Pa!